Cześć wszystkim, z tej strony Sylwia i witam Was w nowym odcinku podcastu Platonopolis. Naszym dzisiejszym tematem będzie psychoanaliza Zygmunta Freuda. Był on Austriakiem pochodzenia żydowskiego. Chciał on zostać naukowcem, aczkolwiek został neurologiem zajmującym się chorobami psychicznymi. Dodam Wam tylko jeszcze, że Freud jest obecny w podstawie programowej, jeżeli chodzi o olimpiadę, aczkolwiek nie ma go w podstawie na maturę, co nie znaczy, że Wam się tam nie przyda, ponieważ jest to koncepcja bardzo ciekawa i choć nie jest ona czysto filozoficzna, to jednak się o filozofię też ociera. Zapraszam do wysłuchania. Zacznijmy od podstaw, czyli tego, jak Freud dzielił ludzką psychikę. Była ona podzielona na dwa różne sposoby. Po pierwsze, na świadomość, przedświadomość i podświadomość. Świadomość, jak nazwa wskazuje, to są wszystkie w pełni świadome nasze procesy myślowe. Przedświadomość to są myśli nieświadome, które mogą zostać potencjalnie uświadomione. Z kolei podświadomość to są procesy myślowe, z których absolutnie nie zdajemy sobie sprawy. Drugi podział obejmuje id, ego oraz superego. Zacznijmy od id. Bardzo mocno wiąże się ono z naszą nieświadomością. Id jest najbardziej pierwotnym składnikiem ludzkiej psychiki. Jest ono u nas obecne od urodzenia i reprezentuje wszystkie nieświadome popędy biologiczne i instynkty. O tych popędach jeszcze potem będę mówiła więcej, powiem, jakie one są u Freuda. Funkcjonuje ono całkowicie w nieświadomości i kieruje się zasadą przyjemności. Oznacza to, że id dąży do natychmiastowej gratyfikacji swoich pragnień i potrzeb, nie zważając na rzeczywistość, normy społeczne czy też konsekwencje. Dla id nie istnieje jakaś logika, upływ czasu ani dobro innych. Liczy się wyłącznie redukcja napięcia i osiągnięcie przyjemności. Id to jest po prostu taka absolutna podstawa, taka, którą się też kierują zwierzęta. Takie pierwotne potrzeby typu zjeść, napić się i wyspać to właśnie obejmują id i to ono za takie podstawy odpowiada. W zupełnie odwrotny sposób działa superego. Obejmuje ono nasze zinternalizowane zasady moralne i kulturowe, wykształcone w trakcie rozwoju i interakcji z otoczeniem, na przykład przez rodziców czy szkołę. Według Freuda problemy psychiczne mogą wynikać z ucisku podświadomości, która nie może się wydostać, a można je wyleczyć, gdy się je zrozumie i uwolni.
Rola superego polega na kontrolowaniu i regulowaniu zadań jednostki poprzez narzucenie zasad moralnych oraz standardów społecznych. Superego przeciwdziała prymitywnym impulsom id, które dążą do natychmiastowej gratyfikacji i mogą prowadzić do nieakceptowalnych zachowań społecznych. Jednakże nadmiernie rozwinięte superego lub zbyt surowa internalizacja tychże norm społecznych może prowadzić do poczucia winy, lęku oraz zahamowań psychicznych, co może negatywnie wpływać na psychiczne funkcjonowanie jednostki. Że jak widać, rola i sposób działania superego jest zupełnie przeciwieństwem. Na tę chwilę może to troszeczkę wyglądać tak, jakby ścierały się w nas dwie zupełnie przeciwne siły, lecz po to właśnie mamy trzecią część naszej psychiki, czyli ego. O ile superego jest w świadomości, a id jest nieświadome, o tyle ego znajduje się na obu tych przestrzeniach. Ego jest odpowiedzialne za kontakt z rzeczywistością i za podejmowanie decyzji. Jako jedyna właśnie część psychiki funkcjonuje zarówno w świadomości, przedświadomości i nieświadomości. Ego kieruje się zasadą rzeczywistości. Oznacza to, że nie odrzuca pragnień id, ale próbuje je realizować w sposób możliwy do zaakceptowania przez otoczenie. Ego działa rozważnie i planuje, ocenia sytuację oraz wybiera działania, które przynoszą korzyść bez wywoływania niepożądanych skutków. Jego głównym zadaniem jest mediacja pomiędzy żądzami id a wymaganiami superego, co czyni je centralnym mechanizmem zarządzającym naszą psychiką. Podsumowując ten krótki fragment, nasza struktura psychiki może być po pierwsze podzielona na świadomość, przedświadomość i nieświadomość, a także na id, które jest nieświadome i dąży do zaspokajania przede wszystkim tych najbardziej podstawowych potrzeb i popędów. Superego, które stanowi ograniczające id zasady moralne, a także ego, które łączy to ze sobą w spójną całość. W tym momencie warto byłoby rozwinąć aspekt popędu, o którym już wspomniałam wcześniej. Popęd to psychiczna reprezentacja pobudzenia pochodzącego z wnętrza organizmu, z pogranicza tego, co biologiczne i tego, co psychiczne. W rozumieniu psychoanalitycznym popęd nigdy nie jest uświadamiany. O jego istnieniu możemy się dowiedzieć jedynie dzięki reprezentacji popędu, która jest obsadzona poprzez popęd. Jeszcze zanim przejdę do omówienia poszczególnych popędów, które występują w psychoanalizie Freuda, przytoczę Wam pojęcie libido, które w ujęciu psychoanalitycznym wtedy było rozumiane trochę inaczej niż się pojęcie libido rozumie współcześnie. Libido to jest pojęcie wprowadzone przez Freuda. Za libido uważał on energię życiową i nie tylko seksualną. Było ono dla niego instynktem życiowym i energią, która pcha nas do życia i do doświadczenia tego życia. Freud uważał, że libido tworzy się jeszcze w dzieciństwie i wpływa ono na naszą osobowość. Popędy możemy wyróżnić cztery. Po pierwsze, popęd życia, czyli eros.
Służy przetrwaniu jednostki i zachowaniu gatunku. Forma energii, za pośrednictwem której popędy życia spełniają swoje funkcje, to właśnie libido. Mamy oczywiście popęd seksualny, który zdaniem Freuda tłumiony prowadzi do zaburzeń psychicznych. Popęd seksualny możemy częściowo też uznać jakoś za fragment tego popędu życia erosu. Mamy też popęd śmierci. Popęd destrukcyjny, który realizuje nieświadome pragnienie śmierci. Oraz na koniec popęd agresji, czyli autodestrukcja zwrócona na zewnątrz przeciw obiektom zastępczym. Freud spekulował na temat źródła popędów. Stwierdził on, że zgodnie z zasadą przyjemności cechą organizmów jest minimalizacja pobudzenia, czyli przejście od stanu wyższego do stanu niższego pobudzenia. Psychicznym efektem tej zmiany jest odczuwanie przyjemności. Popęd jest zatem dążeniem do tego rodzaju zmiany. Autor książki Poza zasadą przyjemności zwrócił uwagę, że ostateczną granicą redukcji pobudzenia jest dla organizmu śmierć, moment dezintegracji. Zatem ostatecznym celem popędu jest śmierć. Jednakże z pewnych zewnętrznych przyczyn organizm musi oddalić się od tego głównego celu i przejść do stanu większej organizacji. Takie wydarzenia wydłużają jedynie drogę do osiągnięcia śmierci. Freud jednakże stwierdził, że śmierć organizmu nie może nastąpić na najprostszej drodze do śmierci, ale na drodze poprzednio przebytej w odwrotnym kierunku. Zatem popęd samozachowawczy chroni indywidualną drogę organizmu do śmierci. Ciekawym elementem psychoanalizy Freuda jest tak zwany kompleks Edypa. Jest to sytuacja, którą Freud stwierdził, że da się zaobserwować u chłopców. Polega ona rzekomo na tym, że z pewnym czasem chłopcy zaczynają czuć nienawiść do ojca, a zaczynają czuć pociąg do swoich matek. Nazwa tej sytuacji wzięła się od mitologicznego Edypa, którego historia polegała w skrócie na tym, że dostał on w wyroczni przepowiednię, że zabije on swojego ojca i że będzie w związku ze swoją własną matką. Edyp bardzo nie chciał do tego doprowadzić i opuścił swój rodzinny dom. Nie wiedział on, że był on adoptowany i że rodzice, z którymi mieszkał, nie byli jego rodzicami prawdziwymi. Gdy szedł sobie drogą, to spotkał orszak, w którym był król Lajos. No oczywiście nie wiedział Edyp, że to jest jego ojciec, no i tam mu się nie spodobało, zabił go. Potem w Tebach był taki niefajny upiór, który tam dał zagadkę, że co to jest za zwierzę, które rano chodzi na czterech nogach, w dzień na dwóch, a wieczorem na trzech. Chodziło o człowieka. I jeszcze w nagrodę za to, poza tym, że ten stwór zostawił Teby, to jeszcze można było owdowiałą Jokastę, która była wdową po Lajosie, poślubić, no, która była, jak się okazało potem, matką Edypa. Ma sytuacja, tylko że występująca u dziewczyn, która miałaby powodować nienawiść do matki, a pociąg do ojca, to jest kompleks Elektry. Zdaniem Freuda miało być to powszechne zjawisko pośród dzieci między trzecim a piątym rokiem życia.
które polegało na pragnieniu seksualnego związku z rodzicem płci przeciwnej przy jednoczesnej chęci pozbycia się rodzica tej samej płci jako seksualnego rywala. Freud poprzez kompleks Edypa starał się wytłumaczyć mnóstwo ludzkich zachowań. W praktyce jednak nigdy nie udowodniono nawet realnego istnienia tego kompleksu. Jego domniemane skutki często łatwiej było wytłumaczyć w inny sposób, na przykład lęk przed kobietami może być po prostu efektem traumy pierwszych prób nawiązania jakiegoś erotycznego kontaktu. W psychologii ewolucyjnej kompleks Edypa jest odrzucany, natomiast występujący konflikt między dziećmi a rodzicami tłumaczony jest w zupełnie inne sposoby. Przykładowo, Edward Wilson dowodził, że kompleks Edypa nie może, tak jak zakładał Freud, być kulturowym mechanizmem hamującym instynkty kazirodcze, ponieważ występowanie tego typu wrodzonych tendencji prowadziłoby do chowu wsobnego. Już może nie będę tłumaczyła, co to jest i to nie jest jakby zbyt istotne, tylko jakby Wam chciałam pokazać, że obecnie raczej się odrzuca teorię Freuda. I tak, yy, taka sytuacja musiałaby być szybko wyeliminowana w procesie ewolucji i tym samym pożądanie osoby spokrewnionej nie może być uwarunkowane biologicznie. Ostatnim aspektem, który poruszę w dzisiejszym odcinku, jest stosunek Freuda do kultury. A jest on bardzo podobny do stosunku Jeana-Jacques'a Rousseau, o którym wspominałam w drugim odcinku podcastu pod tytułem Jak powstało państwo. Mam nadzieję, że to pamiętacie i że skojarzycie. Zdaniem Freuda kultura to źródło cierpień i ogranicza ona człowieka. Nie potrafimy się też dopatrzyć racji, dla których stworzone przez nas struktury nie miałyby nam dawać większej ochrony przed cierpieniem i w większym stopniu przyczyniać się do szczęścia. Przyczyną tego stanu jest nasza własna psychika. Bylibyśmy, zdaniem Freuda, zdecydowanie szczęśliwsi, gdybyśmy się wyrzekli kultury i wrócili do stanu prymitywnego, co u Rousseau byłoby stanem natury. Zdaniem Freuda też wielka część winy, jeżeli chodzi o naszą nędzę, spada na kulturę, która jest tutaj rozumiana jako suma osiągnięć i struktur organizacyjnych. I to już wszystko na dziś. Choć ten odcinek wcale nie jest długi, to wierzcie mi lub nie, to jest wszystko, co musicie wiedzieć o Freudzie na olimpiadę. A będzie to dodatkowa dla Was ciekawostka, jeżeli chodzi o maturę, ponieważ tak jak wspomniałam, Freuda w podstawie na maturę z filozofii nie ma. Oczywiście Freud nie był jedynym psychoanalitykiem. Zapoczątkował on ten nurt, a potem jego myśl była w różne strony kontynuowana przez innych. Przykładowo przez Ericha Fromma, chociaż raczej jeżeli chodzi o kwestię olimpiady czy matury, to bardziej się na niego patrzy jako na filozofa społeczno-politycznego, czy też Carla Gustawa Junga. Choć odcinek nie był długi, to mam nadzieję, że w przystępny sposób przedstawił on Wam kwestię psychoanalizy w ujęciu Zygmunta Freuda i że ten odcinek Wam się przyda w przygotowaniach do olimpiady czy też na maturę. I to już wszystko na dziś. Dajcie znać, jak Wam się podobało, napiszcie jeszcze, co mogę poprawić w podcaście, co powinnam zmienić. Trzymajcie się ciepło i cześć!